Zadanie 23. Pewien graniastosłup ma 57 krawędzi. Liczba wszystkich ścian tego graniastosłupa jest równa. No dobra, jak w ogóle się liczy te krawędzie w graniastosłupach? Weźmy sobie taki graniastosłup, załóżmy, no czworokątny niech będzie, ale krzywo go narysowałem. I zobaczcie, ten w podstawie ma 4 krawędzie, tutaj do góry też tyle samo, tak? No to w takim razie będziemy mieć na pewno, jeżeli to jest n kąt, to będziemy mieć 2n, bo z podstaw. I jeszcze plus n z tych pionowych, czyli w sumie wygląda na to, że mamy po prostu 3n. No to 57, to co mamy w zadaniu, to 57 podzielmy na 3, to się dowiemy, ile będzie ten graniastosłup miał wszystkich wierzchołków. I to jest 19. Nasza n w naszym zadaniu, tak? 19. A nas pytają, ile ma ścian. No to jeżeli w podstawie mamy 19 kąt, dużo, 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 to on będzie miał 19 ścian bocznych, bo na każdej tej krawędzi przy podstawie wyrośnie jedna ściana. No i dwie podstawy, czyli plus 2, no to to jest 21 i to jest odpowiedź B.